Jestem na terenie 105. Szpitala Wojskowego, w miejscu, gdzie zaczyna się historia brandenburskiego szpitala dla nerwowo i umysłowo chorych, czyli znanej w całych Niemczech placówki zdrowia psychicznego, która powstała właśnie w Żarach i chciałbym Państwu o niej w dzisiejszym odcinku opowiedzieć. W 1812 roku w tym budynku, w Tummelhaus, zwanym także czasem Lustpalast, miejscu, które służyło rozrywkom hrabiów von Promnitz, został założony szpital psychiatryczny. Rok 1812 to rok niezwykle niespokojny w Europie. Wszak w czerwcu ruszyła wielka wyprawa Napoleona I Bonaparte na Moskwę, która zakończyła się wielką katastrofą, a wraz z tą katastrofą, wycofującymi się wojskami francuskimi na Śląsk i na Łużyce wkroczyła ponownie wojna, wkroczyły tutaj oddziały rosyjskie, toczyły się ciężkie walki, no i oczywiście nie brakowało tutaj różnego rodzaju problemów, w tym też problemów związanych z osobami chorymi psychicznie i to zarówno jeśli chodzi o mieszkańców Dolnych Łużyc, jak również ludzi, którzy cierpieli na różnego rodzaju choroby nerwowe z stron walczących, czy to armii francuskiej, czy armii saksońskiej lub pruskiej. Ciekawą relację dotyczącą funkcjonowania szpitala od samego początku złożył dr Schnieber, który pracował tutaj od stycznia 1816 roku, a następnie przeszedł wszystkie szczeble kariery, by zostać w końcu lekarzem powiatowym i dyrektorem szpitala psychiatrycznego. To on opisuje, jak tu wyglądało życie i na przykład można z jego relacji dowiedzieć się, że tutaj, gdzie jest klatka schodowa, była jadalnia, była również kaplica. Tu ten budynek okazuje się, że w 1812 nie był jeszcze do końca wykończony. Że mimo tego, że tutaj działały wcześniej zarówno tak zwana szkoła rycerska, jak również fabryka Petriego, to okazuje się, że określa on budynek jako niewykończony i nie do końca nadający się na początku do prowadzenia działalności medycznej, ale być może właśnie jest to związane z faktem, że prowadzono tutaj inną działalność, która doprowadziła do pewnej dewastacji, co on odbierał jako właśnie niedokończenie budowy pałacu. Zatem początkowo musieli się tutaj pacjenci borykać z wieloma problemami, chociaż było tutaj dość miejsca, by ulokować różnych pacjentów z różnymi chorobami. Okazuje się, że całe skrzydło zajmowali epileptycy, czyli ludzie z padaczką tutaj przebywali obok osób cierpiących na inne dolegliwości psychiczne. Był nawet tutaj była taka izba, gdzie przebywały osoby chore umysłowo, które nie potrafiły utrzymać wokół siebie czystości. One były odizolowane i miały specjalny swój pokój. Na górze, na poddaszu, bo mamy tutaj mansardowy dach, były pokoje dla kobiet, które tutaj nocowały, chociaż specjalnie dla nich zbudowano obok budynek. Schnieber mówi także, że w tym budynku znajdowała się również biblioteka, jak również apteka. Był także oddział dla chorych psychicznie, ale którzy cierpieli również na schorzenia wewnętrzne. No i relacjonuje, że no niestety śmiertelność była tutaj bardzo duża i właśnie spowodowana była ona chorobami wewnętrznymi. No ale przypuszczać należy, że także i warunki sanitarne nie sprzyjały tutaj temu, by pacjenci tutaj mogli żyć długo, bo też i przebywali tutaj w zamknięciu, chociaż dr Schnieber podkreśla, że szpital nie był oddzielony jakimś wysokim płotem, jak to było wtedy praktykowane, że był tutaj płot niziutki, a zatem chciał podkreślić zapewne, że mieszkańcy nie bali się tutaj osadzonych pacjentów. No, co do niektórych przecież krążyły różnego rodzaju uprzedzenia. Schnieber wspomina, że wkrótce po uruchomieniu szpitala w Tummelhaus powstał nowy, jednopiętrowy budynek przeznaczony tylko i wyłącznie dla kobiet. Były tutaj trzy izby przeznaczone dla cierpiących na choroby umysłowe kobiet. Znajdowała się tutaj również pralnia, jak również, no nie wiem, o co do końca chodzi, mianowicie opisał to jako pokój z krzesłem obrotowym, jak również była tutaj stolarnia. W 1836 roku zbudowano zupełnie nowy, dwukondygnacyjny budynek, którym znajdowało się pomieszczenie dla osób szczególnie niebezpiecznych. Ot taka izolatka, która była obłożona specjalnymi palami z miękkiego drewna, tak żeby pacjent nie zrobił sobie krzywdy. Było także pomieszczenie kolejne dla epileptyków, no i kolejne pomieszczenia dla kobiet, dla których jednak wydzielono na terenie szpitala, no bo szpital stał się już kompleksem szpitalnym, kolejny nowy budynek. Był to budynek, który wcześniej służył wyłącznie mężczyznom. Okazuje się, że już w 1846 roku tutaj na terenie między budynkami szpitalnymi znajdowała się altanka. No ta, która stoi dzisiaj Ona prawdopodobnie nie pamięta aż tak odległych czasów, niemniej jednak stoi w miejscu, w którym była już w pierwszej połowie XIX wieku. Tutaj, można powiedzieć, powstał taki mały park, gdzie pacjenci mieli dzięki kontaktowi z naturą, dzięki świeżemu powietrzu szybciej dochodzić do zdrowia psychicznego. Świeże powietrze, kontakt z przyrodą na pewno to sprzyjało szybkiemu dochodzeniu pacjentów do zdrowia, albo przynajmniej łagodzenia objawów chorób, które były tutaj leczone, ale szpital się rozrastał i konieczne było także zaspokojenie potrzeb duchowych pacjentów. Już na samym początku istniała kaplica w Tummelhaus, jednak ona z czasem przestała wystarczać i w 1884 roku, w związku z tym, że liczba pacjentów wzrosła bardzo, bardzo, zbudowano zupełnie, zupełnie nową kaplicę, która do dzisiaj imponuje swoimi rozmiarami i miała zaspokajać potrzeby duchowe tej bardzo, bardzo licznej pod koniec XIX wieku rzeszy pacjentów Brandenburskiego Szpitala Psychiatrycznego, która była placówką, okazuje się, państwową. Zarządzała nią komisja, w skład której wchodzili przedstawiciele rządu Brandenburgii, a na początku, co ciekawe, również przedstawiciele Stanów Dolnych Łużyc i to oni kontrolowali tutaj sytuację w tym szpitalu, a pierwszym w ogóle dyrektorem szpitala był doktor Frank z Frankfurtu nad Odrą, a później, co ciekawe, lekarze, dyrektorzy wywodzili się spośród lekarzy tutaj pracujących w szpitalu. W 1846-47 roku tutaj na terenie szpitala psychiatrycznego przebywało średnio 138, 140 parę osób, których pilnowała całkiem nieliczna, jak to podkreślał doktor Scheibler, grupa 10 strażniczek, tak to jest określone, oraz 11 strażników, którzy pilnowali pacjentów. Później ta liczba zacznie gwałtownie rosnąć, a podzieli się szpital na z jednej strony ośrodek dla rekonwalescentów, będzie też ośrodek leczniczy i konkretnie trzeci oddział to będzie już oddział szpitalny. A wszystko to pośród drzew, które do dzisiaj i zieleni uprzyjemnia pobyt pacjentów w szpitalu. Bardzo ciekawą historią związaną z dziejami Żarskiego Szpitala Psychiatrycznego jest sprawa Joanny Kunce, która 9 lutego 1867 zgłosiła się do żarskiej prokuratury z wyznaniem, że sumienie ją gryzie i musi zrzucić z siebie to brzemię, a mianowicie oznajmiła, że otruła własnego męża.
Sprawa stała się niezwykle głośna w całych, całych ówczesnych Niemczech. W 1869 roku przed Sądem Okręgowym w Żarach odbywał się jej proces, jej publiczne przesłuchania. Proces był naprawdę skomplikowany ze względu na to, że jej zeznania obciążały ją. Natomiast dowody poniekąd tak, bo ekshumowano zwłoki jej męża i stwierdzono faktycznie obecność toksycznych substancji w kościach. No ale z kolei autorytety medycyny niemieckiej zaczęły się spierać, czy jest to wystarczający dowód na to, by uznać winę tejże kobiety. A dlaczego mówię o tej sprawie przy okazji omawiania historii szpitala? No dlatego, że jako jeden z biegłych wystąpił dyrektor żarskiego szpitala psychiatrycznego, właśnie doktor Kurut. Doktor Kurut stwierdził, że Joanna Kunce ma bardzo specyficzną osobowość. Przede wszystkim jest niezwykle religijna i obserwacja, którą poczynił na terenie szpitala, pokazuje, że ona jest nie do końca zrównoważona, a zatem jej zeznania, mimo że sama siebie obciążała, nie można wziąć za pewnik. Ostatecznie ten przypadek, do dzisiaj poruszany w niemieckiej literaturze kryminalistycznej, stał się taką nauczką dla kolejnych śledczych, kolejnych prawników, że samo przyznanie się nie wystarcza, by uznać kogoś za winnego, bo okazało się, że wspomniana Johanna Kunce z domu Skerl nie została jednak skazana za otrucie męża. Jestem teraz na terenie szpitala na Wyspie. A dlaczego akurat tutaj? Ano dlatego, że niegdyś oba szpitale żarskie, 105 i szpital na Wyspie, były właśnie częścią tego brandenburskiego szpitala dla psychicznie i nerwowo chorych. Ten szpital bardzo rozbudował się w dwudziestoleciu międzywojennym, no bo właśnie takie były potrzeby. Wielka wojna, pierwsza wojna światowa sprawiła, że bardzo wielu żołnierzy cierpiało na to, co dzisiaj nazywamy zespołem stresu pourazowego i gdzieś musieli być leczeni. Dlatego też rozwój szpitala postępował w kierunku Doktorberg, czyli wzgórza doktorskiego, które tą nazwę nosiło już w XIX wieku i tutaj powstawały nowe oddziały, nowe budynki tego wielkiego zakładu psychiatrycznego, który stawał się naprawdę coraz, coraz większy. Po wybuchu II wojny światowej do żarskiego szpitala zaczęli trafiać polscy jeńcy. To tutaj w szpitalu psychiatrycznym był lazaret dla jeńców, którzy trafili do żagańskiego stalagu, jeńców kampanii wrześniowej. I mam tutaj właśnie zdjęcie przedstawiające grupę polskich jeńców. Jest to zdjęcie wykonane w Żarach 18 stycznia 1940 roku i jest tutaj podpisane, że znajduje się tutaj Walentowicz Bolesław oraz Antoni Makowski. Jest nawet adres Antoniego Makowskiego, mianowicie Bąbek, czyli Bydgoszcz, ulica Jana z Brzozogów 4, bocznica ulicy Czerwonego Krzyża. Natomiast później w szpitalu będą dziać się rzeczy bardzo, bardzo smutne, zasmucające, mianowicie w Bundesarchiv można znaleźć informację o tym, że żarski szpital psychiatryczny uczestniczył w słynnej akcji, która przeszła do historii pod nazwą T4. Nazwa pochodzi od miejsca, gdzie znajdował się urząd. Był to budynek przy ulicy Tiergarten 4, stąd właśnie ten kryptonim. Była to akcja związana z eutanazją, z mordowaniem osób chorych psychicznie i nerwowo chorych, jak również upośledzonych umysłowo. Była to kwestia związana z eugeniką, którą promowali naziści. Zresztą w latach 30. XX wieku eugenika była w ogóle popularną, dzisiaj powiemy pseudonauką. I wszystko zaczęło się od sprawy niejakiego Knauera, który wysłał pismo za sprawą pediatry, który polecił, by ojciec urodzonego, upośledzonego dziecka zgłosił się do samego Adolfa Hitlera z prośbą o umożliwienie zabicia tego dziecka, które, jak to ojciec opisywał, urodziło się z wrodzonym imbecylizmem i nie rokuje na przyszłość. No i niestety sprawa nabrała tempa w nazistowskiej III Rzeszy. W Grand Hotelu w Sopocie odbyła się w 1939 roku narada, utworzono właśnie urząd i niestety rozpoczęto masowe morderstwa osób osadzonych, pacjentów szpitali psychiatrycznych w całej III Rzeszy. Co prawda żarskiego szpitala nie ma na liście placówek, w których organizowano masowe mordowanie pacjentów, bo były wyznaczone szpitale, w których powstawały specjalne komory gazowe lub zabijano za pomocą zastrzyków, ale w żarskim szpitalu akcja T4 była prowadzona w inny sposób. Mianowicie 20 listopada 1942 roku wprowadzono dyrektywę, na mocy której w szpitalach psychiatrycznych miała być stosowana dieta tak zwana niskotłuszczowa doktora Flatlahausera, która składała się przede wszystkim z ziemniaków i gotowanych ogórków. Bardzo niewielka ilość składników odżywczych powodowała, że już po 3 miesiącach u pacjentów pojawiały się obrzęki głodowe, a następnie umierali i szły do rodzin informacje o śmierci pacjenta. Był to element akcji F1314, to od kodu, który nadawał SS tego rodzaju zgonom, czyli pierwsza część to był śmierć pacjenta, a drugi no po prostu śmierć pacjenta szpitala psychiatrycznego. I władze nazistowskie już w 1941 roku oceniały, że zgładzenie 70 tysięcy ponad pacjentów szpitali psychiatrycznych przyniesie zysk prawie 900 milionów marek. Obliczano, ile to jajek, ile to mąki, ile to mięsa nie zjedzą zamordowani pacjenci szpitali psychiatrycznych i w ten cyniczny sposób naziści podchodzili do sprawy pacjentów szpitali psychiatrycznych. Żarski szpital przetrwał do bombardowań miasta 11 kwietnia 1944, a następnie 2, 29 maja. Ten szpital przestał funkcjonować, chociaż we wspomnieniach mówiących o walkach o miasto w lutym 1945 roku mowa jest o tym, że błąkali się tutaj jeszcze pacjenci szpitala. Niemniej jednak to był już koniec. Koniec niemieckiego szpitala, w którym rozgoszczą się wkrótce żołnierze Armii Czerwonej. Powstanie szpital polowy, gdzie leczeni będą do maja 1946 roku czerwonoarmiści. A ja dziękuję Państwu za uwagę.